Siemano, ogarkowe wariaty. Słuchajcie, pytałem was ostatnio, czy warto kupić Dell'Orto do Ogara. No i powiem wam, że zacząłem oglądać o tym Dell'Orto. Yy, no i generalnie wszyscy, no raczej super opinie. Niektórzy tylko tam mówili, że nie bardzo. Ale powiem wam szczerze, że ja jednak chciałbym zachować chociaż wygląd oryginalny. Ktoś jeszcze pisał mi o jakimś gaźniku B, jakimś tam, ale jeżeli dobrze wygooglałem i wyalegrowałem, to ten gaźnik był bardzo drogi. <clears throat> Dell'Orto też nie należy do tańszych, ale ja generalnie chciałem kupić ten gaźnik, ale potem się zastanawiałem, kurde, no jak już nie mam oryginalnego, znaczy ja mam tylko ten gaźnik, nie wiem, może bym kiedyś się za niego zabrał, ale ja nie lubię tego, wiesz, ja i tak jak powiedziałem, dlatego założyłem tutaj też C D I, bo ja chcę tym jeździć, odpalić i mieć z tego fana, nie co chwilę przyprowadzać tego do domu. Także kupiłem, słuchajcie, gaźnik nie chiński, ale tajwański, bym powiedział gaźnik premium, bo to jest, z tego co widziałem, tajwańska produkcja, chyba on nawet jest tam nadrukowany, z, z Duellsa. Także słuchajcie, dzisiaj zobaczymy e, totalnie jak on będzie ten, tak to, totalnie wiecie, nawet dzisiaj go nie odpalałem na tym i on na tym odpala, ale dostał jakiegoś pierdolca. On nawet, słuchajcie, na tej śrubce od obrotów nie reaguje, nie? Dokręcisz ją, niby podskakują obroty, potem spadają, to samo jak odkręcisz, no jedynie na tą śrubę wiadomo od mieszanki, no na to reaguje, ale z gazem tutaj jest jakiś trochę problem, z tą linką, no mam już wątpliwości, tutaj pomimo wymiany uszczelki, bo się śruby wyrobiły, nie chcę się tam wkręcić, to z komory pływaka, też mi tam czasem to paliwo ucieka. Generalnie jeżdżę na tym od początku, na tym gaźniku, to jest chiński gaźnik, chyba najtańszy jaki był, no i wiecie, jak jeździł, to ja tego nie ruszałem. No ale coś się przestało dziać i pomijając tego, że mówię wam, że tutaj uszczelniacze chyba są do wymiany, one były wymieniane od strony pod sprzęgłem i pod tą zębatą wielką, no ale chyba wiecie jak to jest, yy, chyba nadszedł czas, żeby wymienić je znowu albo poprawić, albo nie wiem co tu jest, ale ja już tego, pomimo że ja to robiłem z pomocą takiego mojego kolegi, co ma warsztat, to no ja po prostu, no nie mam narzędzi, jest dobra, ściągnę to, sprzęgło sobie sam robiłem, ale potem, wiecie, to jest taka męka, jak ktoś ma do tego i robi to i dużo robi rzeczy i mam takiego wspaniałego człowieka, Łukasza, który po prostu robi to świetnie i po prostu widzę, że dla niego to są jak klocki Lego, jemu się pali to. I no, żeby oszczędzić czasu trochę yy, i żeby, wiecie, jak ja to otworzę, to zawsze mam wątpliwości, czy ja to zrobiłem tak jak trzeba, a jak mi zrobi ten Łukasz, o którym mówię, to wiem, że to jest perełka. Dlatego, wiecie, tych uszczelniaczy, pomimo że one są do zrobienia, to nie podoba mi się ten gaźnik i powiedziałem sobie, że muszę go wypierdolić. Także generalnie jest ten gaźnik premium z Duellsa. On generalnie już wygląda w ogóle lepiej i jego waga jest inna, bo <laughs> jest pewnie z lepszego stopu zrobione. Nawet pisze tu Made in Taiwan, także pozdrawiam Was, Tajwańczycy. No i słuchajcie, tutaj będę miał na pewno mm, takich ludzi, co bardzo lubicie ten filtr, nie? Czy tam filtr?
Co mam, ten stożek, nie? Ach, Sporting Racing i wszyscy, wywal to i tak dalej. Oczywiście, zgadzam się z tym, ale też chciałem powiedzieć, że ja na tym filtrze jeżdżę też długo i mam nowy filtr, bo ta, te repliki puszki szmerów, no znowu kasa, nie? No znowu kasa. Więc kupiłem sobie taki gąbkowy, no może będzie lepszy. Pochwalcie mnie, czy, czy nie jest lepszy? <laughs> Więc odkręcamy to, zrobimy taką szybką przebitkę e, hyperlapsem, czy tam timelapsem. No i dobra, jak już przetrzymałeś wstęp, bo ja zawsze muszę zawęzić i opowiedzieć część chociaż historii, bo może ktoś pierwszy raz jest na tej stronie i widzi jakiegoś chłopa z ogarkiem. I teraz bez ściemy, słuchajcie, jest przykręcony cudowny filtr, <laughs> czy tam filtr, e, więc słuchajcie, bez ściemy, odkręcamy, paliwko leci. Leci pięknie, pompujemy i zaraz bez ściemy, słuchajcie, sprawdzimy, e, tylko wezmę graty, posuwam, czy on tak od razu od strzała na takich ustawieniach, jakie ma, yy, poleci. Włączyłem właśnie stoper. E, już jest dziesięć sekund. Zobaczymy, ile on pochodzi, czy zgaśnie. To nagram i wam powiem, po ilu zgasnął. Na razie niech się zagrzeje. Długo nie trzeba było czekać, bo zgasł po czterdziestu sekundach od włączenia nagrania, ale wydaje mi się, że te obroty będą za niskie. Także palimy go jeszcze raz. Ale to jest od razu słychać, że on troszkę wyższe. Zobaczymy. No i cóż wam mogę powiedzieć, no yy, on już chodzi tak pięć minut, równiutko, także nie będę się czepiał, zaraz jak trochę, o dobrze już będzie, to po prostu przejadę, yy, bo ostatnio nawet nie mogłem dookoła domu przejechać, bo on na jedynce po tych kopcach, kretach i dziurach yy, w pewnym momencie tracił moc. Ogląda filmy tu czy na YouTubie cały, wie, że Bardzo dużo było baku w rdzy w baku. Wypłukałem fosolem z wodą i nie było problemu. Po dwóch latach filtr paliwa zostaje odkręcony. No i zobaczymy. Widać tu? Widać. Co ja tu mam? No powiem wam, filterek jest lala. Zostawiamy, bo przewody, wiesz co, widzi, widzę, że mi cieknie po, po, po przewodach. No mówię, Ogarek będzie wymagał serii odświeżeń. Na przykład, no raz, że te zimeringi, nie? No będę robił na bieżąco, wam pokazywał, nie będę wam mówił. Na przykład teraz, no wiecie, nowa, nowy ten, bo tamte już ciekły trochę. Wygląda na to, że gaźnik jest super i to był główny problem tego Ogara. Z tymi uszczelniaczami, no to będziemy to robić, bo on na pewno żre oleju. Nie podoba mi się, bo wymieniłem, wiecie, sprawdziłem ten filtr, wymieniłem przewody i to paliwo leci, ale jakoś tak mega słabo. Może jest go mało, więc zaraz Hondą polecę na stację. Hondzieczka, lecimy dla Ogarka. Banieczka Beny jest. I to są właśnie takie motorki, jemu nie będzie przeszkadzał uszczelniacz, olej, kurwa, przepoli. Ale jak w gaźniku coś jest nie tak, powietrze jakieś idzie nie takie, niestety. Panie, jaki olej lejesz? Ja obecnie leję Castrol. Panie, to bardzo proste, na pięć litrów oleju raz, dwa, trzy, cztery, pięć i kurwa sześć, co by nie było, lepiej tłuste niż nie. Nakarmimy. No i dobra, no i odpalamy dziada i jedziemy go tak przetestować. No na razie leci pięknie, fajnie reaguje na gaz. Trochę może, może mu odkręcimy, bo mam wrażenie, że troszkę mógłby szybciej lecieć. Pięknie chodzi, o pół obrotu przykręciłem i zobaczymy. Na razie wszystko chodzi gitara, teraz chciałbym go na pełnym gazie, jak już jest rozpędzony, bo mam wrażenie, że dostaje, ale lekko zmulony. Jeszcze przykręciłem pół obrotu, czyli cały obrót i teraz czuję, że to jest to, co ma być. Bo jest cały gaz, jest czterdzieści, jest! Także Ogar musiał dostać nowe. Oj, ale targa, no targa, ludzie! <laughs> No na pewno jest o niebo lepiej, to nawet nie ma co porównywać. Chodzi naprawdę zajebiście. Myślę, że zobaczymy, czy tu jeszcze coś będzie z regulacjami. Na gaz podczas jazdy reaguje dobrze. Więc chyba wszystko wróciło do normy. No i odpaliłem po czasie na zimnym pięknie.